My jako przedsiębiorcy wiemy, że rynek wciąż się zmienia. To jest naturalne. Zaczynając działalność, musimy wiedzieć, że nic nie jest tak, jak sobie do końca zaplanujemy, że zawsze coś się może zmienić. Kulejący rynek po pandemii, po, po tym koronawirusie naszym, do tego doszła wojna, no i pędząca cały czas już inflacja. Musimy wstawać z kolan i jako przedsiębiorcy musimy sobie dawać dalej radę. Przede wszystkim przedsiębiorca musi wiedzieć, że musi pokazać, że on jest silny, żeby pracownicy się też nie bali, żeby wiedzieli, że nie stracą pracy, żeby wiedzieli, że mają takiego szefa, który pomyśli, przemyśli i zawsze będą silną ręką obronną, wyjdą z tej sytuacji. W związku z tym rzeczywiście widzimy, że przedsiębiorcy znają już sytuację, jaka jest, my wszyscy to analizujemy, no i po prostu musimy się do tego dostosować, tak? Musimy pilnować sobie tutaj teraz bardzo finansów, musimy sprawdzać nasze koszty, jak, jak to wygląda, gdzie zacisnąć pasa, gdzie coś na razie nie, nie, z wielkim rozmachem nie kupować, żeby przetrwać ten czas. Co można zrobić dla małych firm, które teraz się też zamykają, dla przedsiębiorców, którzy dopytują się czasami, co teraz zrobić, bo oni trwają dopiero dwa, trzy lata albo pięć lat i, i takiej sytuacji się nie spodziewali. To jest dla nich pierwsza działalność i tak naprawdę są dopiero, jak to się mówi, na takim etapie rozwoju. I ja zauważyłam, że bardzo dużą rolę pozytywną odgrywają tutaj właśnie spotkania w takich klubach przedsiębiorczości, jaki istnieje, czy w innych, gdzie przedsiębiorcy mogą się spotykać, czy na konferencjach i tam mogą wymieniać się właśnie swoim i doświadczeniem, ale przede wszystkim takimi informacjami, co robić. My możemy też, ci ludzie, którzy prowadzimy dłużej już przedsiębiorstwa, możemy im doradzać, możemy im trochę jakby mentorować i, i ich inspirować, że słuchajcie, to dotyczy wszystkich, że jest to normalne, że przez wiele lat mieliśmy wzloty i upadki, że to nie dzieje się nic nowego, to, to, to nas gdzieś już wcześniej też parę razy, może nie aż tak, ale gdzieś nas dotykało i musieliśmy poradzić sobie jakoś. Pierwsza rzecz to jest dobry organizator, to jest człowiek, który ma pasję, to jest człowiek, który potrafi za sobą pociągnąć ludzi. To jest człowiek, który ma wizję i który jest odważny, tak? I który nie boi się, jak gdzieś mniej więcej widzi się troszeczkę małe jakieś ryzyko, to my w to idziemy. To nie jest tak, że się już boimy, nie umiemy zacząć czegoś i, i chyba to jest dla mnie najważniejsze.